Witam, tu WróżkaLuena. Zapraszam do wysłuchania horoskopu miesięcznego dla baranów na miesiąc marzec. Myśl przewodnia dla baranów na marzec. Co będzie ważne dla baranów w marcu? Każde zrozumienie zaczyna się od podziwu. No, czyli takie zaistnieją sytuacje w marcu dla baranów, że po prostu zacznie się od podziwu, no i przejdzie w związkach też na wyższy poziom baran. Tak, liczy się przyjaźń, liczy się zrozumienie, no i też szacunek do, do partnera. Jakie emocje to będą towarzyszyć w marcu baranom? Będą przerażone sytuacjami takimi zewnętrznymi, no też co po prostu się będzie działo na świecie, to będzie też wpływać na samopoczucie barana, no i powodować po prostu baran będzie troszeczkę przerażony niektórymi wydarzeniami. A co jeśli chodzi o kwestie zdrowotne u barana będzie się działo, na co powinien zwrócić uwagę baran, jeśli chodzi o zdrowie w marcu? Uważać, jeśli chodzi o przemieszczanie się, nie szybko nie mknąć barany, tak żeby sobie nie skręcić kończyny. No i też baran będzie się przemieszczał w celu załatwienia jakiejś sprawy związanej ze zdrowiem do innej miejscowości. No i teraz sprawdzamy kwestie zawodowo-finansowe. Tutaj bardzo fajnie dla baranów, które wynajmują komuś mieszkanie, nieruchomość. Tutaj są pieniądze z wynajmu. No i też będą, będzie zakup, będą jakieś pieniądze ekstra dla baranów i będzie zakup jakichś takich mebli przez barana dokonywany. No generalnie może być też sprzętu A G D do domu, no i upiększanie domu. Może być też zakup jakiejś wykładziny, paneli podłogowych, dywanów, jakiegoś, jakiejś drukarki też do firmy. No i jakiś też zwrot przed baranem pieniędzy w pracy, jak to będzie wyglądać. Tutaj bardzo fajnie się przedstawiają w pracy spotkania zawodowe. Dużo będzie się spodziewał po różnych takich rozmowach baran, ale generalnie szczęście będzie sprzyjać pod względem zawodowo-finansowym baranom w marcu. No i teraz Za, y, <clears throat> zobaczymy kwestie za zawodowymi y, związane ze związkami. Jak tam w związku baran. No tutaj y, trzymają się jakichś sytuacji z przeszłości barany, y, należy się od tego odciąć. Y, powracają też w różnych takich właśnie, y, wy, wypomin-, wypi-, wypominają sobie w związku barany różne y, sytuacje z przeszłości. Tutaj się szykuje jakaś y, rocznica, impreza, wspólne wyjście z partnerem w marcu. No i też będą, będą właśnie trochę zestresowane barany, ale to nie będzie chodziło o związek, tylko o sferę właśnie yy, załatwiania różnych spraw i po prostu to się będzie przekładać też na sferę prywatną u barana, czyli może baran po prostu czasami yy, puszczą mu nerwy i krzyknąć na partnera, a to będzie związane z jakimiś takimi po prostu sytuacjami dnia codziennego. No i przemęczeniem też barana. No a teraz dla singli. Niektóre single barany po prostu y, chcą y, coś zrobić, y, potem się cofają, zastanawiają, przemy-, przemyślają różne rzeczy, chcą gdzieś wyjść z jakąś większą y, jak, i, i z, z jakimś większym towarzystwem. Z drugiej strony uważają, że troszeczkę odstawają od tego towarzystwa. No i też załatwiają też jakieś, będą załatwiać w marcu jakieś sprawy finansowe single barany, więc no, będą takie rozdwojone single barany, jeśli chodzi o marzec. No i karta, karta rada dla barana na marzec. Cierpliwość. Cierpliwość. I będzie miał do przerobienia, zobaczcie, dwie karty cierpliwości. Cierpliwość baran w marcu, czyli no, będzie się rwał do przodu, będzie chciał coś załatwić, a tutaj trzeba czekać. No niestety jakieś, jakieś sytuacje będą, że będzie go po prostu otoczenie wstrzymywało. Czego powinien się wystrzegać baran w nadchodzącym miesiącu, marcu?
Przeciążeń, przeciążeń, długów, różnych licznych spraw do załatwienia. Uważać musi baran na kręgosłup, nie brać też wszystkiego naraz, że tak powiem, do załatwienia, jakoś to sobie podzielić, jakie będą sytuacje nieoczekiwane. O miłość, czyli bardzo miłe sytuacje związane z nowym uczuciem, miłością, a też jakieś takie miłe sytuacje rodzinne, święta rodzinne, jakieś rocznice, radość dzieci. Jaki to będzie miesiąc dla barana, marzec jakim będzie miesiącem. Będzie miesiącem, gdzie po prostu część baranów może przeżywać swoją drugą młodość, jeśli chodzi o uczucie, a więc szczególnie panie barany tutaj mogą bardzo być zadowolone z takich romantycznych posunięć partnera. No i podsumowując, no i tutaj niektóre barany muszą się usamodzielnić. Muszą się usamodzielnić, uniezależnić finansowo. Ważne będą właśnie finanse, jakieś zabezpieczenie. No, muszą poczynić jakieś kroki finansowe i troszeczkę zrobić taki plan na przyszłość niektóre barany. No i teraz sprawdzamy, skąd to przerażenie, jeśli chodzi o emocje barana w marcu. Będzie się właśnie część baranów obawiać o stan swoich finansów, że nie ma jakiejś oszczędności i po prostu żyje z dnia na dzień. No i tutaj właśnie sytuacje takie polityczne, generalnie, które się będą dziać wokół, będą też przerażać barana. Tutaj będzie się obawiał też jakiejś kontroli w marcu baran, czyli może to być kontrola właśnie też finansowa, jeśli chodzi o niektóre barany, które posiadają własną firmę. Czyli to będą takie obawy właśnie związane z finansami, z jakąś kontrolą, z tym, czy ufać temu, co, co widzą po prostu, co się, co się dzieje na świecie, no i w jaki sposób się zabezpieczyć, zadbać o, o byt swój i swojej rodziny. No i będą się też zastanawiać barany, no co jest w życiu ważne, na co postawić. Um, po prostu będą takie przewartościowania też robić w marcu.
No i jeszcze sprawdzimy. No i tutaj w niektórych relacjach będą, będą drobne kłopoty, no, czyli będzie po prostu baran się dowiadywał, że albo sam będzie się jakoś w jakiś sposób przyczyni do tego, że, że relacje w związku będą no, takie, a nie inne, albo no, poczuje się zdradzony przez, przez partnera. Na to też będą niektóre barany zwracać uwagę. No i będzie też jakiś wyjazd. Dla niektórych baranów jest wyjazd, także powinien być ciekawy miesiąc. No i pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia.